No to wypadałoby nagrać taki odcinek aktualizacyjny, bo e, na kanale długo cisza, brak weny, dużo problemów, dużo na głowie i nie... Pomysłów też jest dużo, ale tak jak mówię, przede wszystkim brak weny. Ja jakoś tak nie potrafię nagrywać, jak nie mam dobrego humoru, a ostatnio tego dobrego humoru mam naprawdę mało. No ale to będzie taki krótki odcinek e, aktualizacyjny, powiedzmy. No i kto wie, czy nie pożegnalny. Znaczy nie pożegnalny kanału, ale nie wiem, co dalej z Magnolią. To jest najgorsze. To jest najgorsze z tego wszystkiego. To jest też rzecz, która chyba najbardziej mnie przybija w tej całej sytuacji. Bo e, niestety pojawiły się znowu po roku od remontu silnika, naprawdę po dwóch dużych naprawach. Najpierw była wymiana ta chłodnica oleju, płukanie po jednej przygodzie, potem po nie wiem ile dwóch miesiącach pracy e, poszedł olej do wody tym razem, bo wcześniej woda do oleju, potem olej do wody, e, wtedy już remont silnika, a teraz pojawiły się takie objawy, że jest ubytek wody, kapie z odmy. Nie wiem, czy to jest płyn chłodniczy, czy jakaś, jakieś skropliny. E, w każdym razie z tej odmy wali po prostu bardzo mocno para, dym, nie wiem, co to jest tak naprawdę, także no, prawdopodobnie remont się nie udał, coś się znowu stało, nie wiem, nie ma teraz, e, nie mam już weny też, nie mam, nie mam chyba już serca do tego, żeby ten, chyba już ten samochód jest za stary, to już jest, jest chyba moment, kiedy trzeba odpuścić remontowanie samochodu. E, mimo że jest chłodnica wymieniona, osuszacz, tarcze, klocki, a poduszki z tyłu jeszcze ostatnio. Chyba na, na, nadszedł ten czas, żeby powiedzieć stop. Co dalej, to jeszcze sam nie wiem. To będziemy o tym nagrywać pewnie film. Ale na tą chwilę raczej jest po prostu Magnuma na bok odstawiona i będziemy no, jakieś tam inne rzeczy kombinować. Z kółka oczywiście nie schodzę, czym będę jeździł. No na razie manem. Na razie latam, będę latał manem. Teraz to jest tak kilka dni jeżdżę i testuję, bo tak dla pewności po konsultacji z wieloma mechanikami em, stwierdziliśmy, że no, żeby tak na sto procent się, sto procent stwierdzić, to trzeba trochę pojeździć, zobaczyć, jak duży jest ten ubytek, co się będzie działo. No jest ubytek, no woda znika, paruje z tej odmy, no. Jeszcze nie wiem, mówię, jeszcze nie wiem, nie podjąłem decyzji, co zrobić, no ale nie, no to jest też auto już niesprzedawalne tak naprawdę, więc, więc po prostu zostanie gdzieś w kącie bazy i co dalej będziemy z nią robić, to zobaczymy. Dobra, w ogóle o czym chciałem wspomnieć, partnerem tego odcinka aktualizacyjnego jest nadal firma E sto.
I w tym odcinku pogadamy o faktoringu. Może na początek trochę przybliżę dla osoby, dla osób, które nie wiedzą tak naprawdę, czym faktoring jest, ale to za chwilkę do tego przejdę, bo zanim do faktoringu, to jeszcze chciałem wspomnieć, że mamy też w ogóle ostatnio czarną serię, jeśli chodzi o awarie, dziwne problemy elektryczne. W jednej Magnumie, w jednej mag-, a może ja to mówiłem, chociaż chyba nie. Jedna Magnuma robiła dziwne, dziwne e, jakieś błędy, wyrzucała, e, traciła nagle biegi, trzeba było ją włączyć, wyłączyć, jechała normalnie. Okazało się, że kabel w wiązce, no ale to pewnie wielu, którzy siedzą w tym temacie, to wiedzą, że, że takie rzeczy się dzieją. Kabel się udało znaleźć, problem zniknął. Teraz Magnuma jedna, e, ta z podwieszonym dachem w manualu, podobną rzecz zrobiła i również to był gdzieś przetarty kabel, ale dwa dni szukania udało się znaleźć. Także warsztat własny to błogosławieństwo faktycznie, gdzie był czas, żeby ten samochód rozłożyć ze spokojem, sprawdzić wszystko i ten tata się oczywiście tym zajmował i udało się znaleźć problem. No ale też e, premiuma. W premium skończyła się skrzynia biegów, zablokowała się skrzynia biegów. Tu już nie był taki prosty temat. Stało się to w Wolsztynie, trzeba było holować. Holowaliśmy manem premiumkę z powrotem, to też była cała, cała akcja. W zaprzyjaźnionej firmie w Wolsztynie, która notabene będzie też naprawiała nam tą skrzynię, zostawiliśmy naczepę. Przyprowadziliśmy ciągnik, potem następnego dnia innym ciągnikiem kierowca jechał nam naczepę odebrać. No także przygód wiele. I właśnie może w takich sytuacjach jak teraz mamy, czyli jest po prostu wysyp awarii, coś takiego jak faktoring się może przydać, bo zacznijmy od początku dla tych, którzy być może nie wiedzą, czym faktoring jest. Faktoring to jest takie narzędzie w transporcie. W sumie nawet nie wiem, czy w innych branżach to działa, ale na pewno jest to w branży transportowej, którego, które polega na tym, że jeżeli firma faktoringowa wyraża zgodę na współpracę z twoją firmą, no to możesz mieć pieniądze z faktur, które wstawiasz na termin czterdziestopięcio, nawet sześćdziesięciodniowe, możesz mieć od razu tego samego dnia pomniejszone <clears throat> o jakiś tam <clears throat> niewielki procent, oczywiście w zależności jaka to firma i w jaki procent, e, procent jest. Jeśli chodzi o firmę E sto, która oferuje karty paliwowe, urządzenia do opłat, również usługę faktoringową, no to te procenty przedstawimy tam mniej więcej, wrzucę w, w opisie odcinka, bo nie chcę tego tam tak z głowy mówić, bo coś jeszcze pokręcę.
Ale no tak jak wiadomo, mamy czasy trudne, teraz chyba są jeszcze trudniejsze niż były w transporcie, to takie narzędzie bardzo się przydaje. Nie ma potrzeby e, po podpisaniu takiej umowy, nie ma potrzeby korzystania z tego faktoringu cały czas, nie ma, e, po prostu korzystamy wtedy, kiedy potrzebujemy, kiedy wchodzi jakaś nagła, nagły wydatek, jak na przykład awaria skrzyni biegów, lub kiedy chcemy po prostu poprawić płynność, no bo to nie oszukujmy się, ja, to moim zdaniem yy, poza tym, że stawki są najzwyczajniej w świecie po prostu za niskie, to kolejnym problemem branży transportowej są właśnie te terminy, te po prostu horrendalne terminy. Także taki faktoring może być faktycznie odpowiedzią na, na tego typu problemy i często warto z niego skorzystać, bo mamy pieniądze, mamy praktycznie tego samego dnia po wystawieniu faktury na koncie. Resztę pieniędzy pomniejszonych o ten niewielki procent wpływa na konto w momencie zapłaty tego, tej faktury przez klienta. A co najważniejsze, i to też jest bardzo, bardzo co najważniejsze, co jest bardzo ważne, żeby powiedzieć po polsku, co jest bardzo istotne w dzisiejszych czasach, to w przypadku, kiedy klient by się ociągał z tą płatnością, no to już tymi wszystkimi monitami, windykacją również zajmuje się firma E sto, więc to jest jak najbardziej na plus, myślę, w, w, zwłaszcza w obecnych czasach. Także jeśli chodzi o faktoring firmy E sto, zostawiam kontakt do handlowca, opiekuna pana Macieja w opisie i jakieś podstawowe dane również zapraszam do opisu. Także no niestety decyzje są trudne i, yy, i naprawdę nie wiem, co tu zrobić. Tak można by powiedzieć, że kiedyś w, te, kiedyś w jakimś tam odcinku porusza, poruszałem tą kwestię, ile można inwestować w starsze ciężarówki, kiedy, kiedy jest ten próg opłacalności. I to najgorsze, że, że akurat to ta ciężarówka, to jest jakiś nieprawdopodobny pech, że, że akurat tutaj w tej to się musi dziać, że tylko znowu moje rozkminy to są tak, tak wiecie, głośno myślę. Może, może właśnie niestety to tak jest, że nie warto robić tych remontów silnika, że jak coś chodzi, to chodzi. Stara zasada, jak coś chodzi, to chodzi, a jak już zacznie psuć, to wiadomo, że się z tym do ładu nie dojdzie. I czy warto naprawiać, czy warto robić takie poważne naprawy jak remont silnika, nie wiem, nie wiem, naprawdę e, ręce opadają. No, także ostatnimi czasy naprawdę pech nie odpuszcza i z tym nagrywaniem gorzej jest. Nawet w Focusie się check engine świeci. Eee, nie chciałbym, żeby znowu tak było coś takiego, tak jak kiedyś mi znajomy zwrócił uwagę, że kiedyś moje filmy były super, potem przez jakiś czas widać było, że nomen omen nie mam tego czasu i głównie nagrywam filmy o tym, co chciałbym, żeby było, a tak naprawdę to jest takie tylko gadanie o gadaniu, dlatego też sobie odpuściłem to nagrywanie na jakiś czas teraz. Yy, Ale myślę, że no jakiś za, za niedługi czas uda się wrócić do regularnych filmów i, i trochę może z ciekawszą tematyką. Mam kilka pomysłów. Zobaczymy. No na razie właśnie nie chcę mówić o tym, co będzie, tylko żeby po prostu jak już to będzie, to wtedy o tym opowiem, a nie tak o, o planach. No a jeśli chodzi o tą moją Magnumę, no to naprawdę szczerze nie wiem, nie wiem co zrobić. Może też coś poradzicie w komentarzach. Ewidentnie jest, ewidentnie woda w jakiś sposób dostaje się do oleju. Być może coś było nie tak, jednak głowica źle sprawdzona była, być może uszczelka pod głowicą. Przecież teraz wszystkie te części to takie nowe części są tak naprawdę do Kant D, można rozczaskać też chociażby w, w jednym Iveco e, czujnik jakiś, jak to, czekajcie, jak to się nazywało, czujnik nie przeciwciśnień, tylko różnicy ciśnień w katalizatorze. Kupiliśmy zamiennik po winie, w ogóle nawet nie działał, tylko oryginalny z serwisu, on zadziałał i po prostu częściowo, czy w, jakim, w jakimś stopniu po prostu teraz te nowe części to są o, o kant D rozczaskać. Są, są nowe tuleje, yy, to, to nie, niemożliwe, żeby coś się stało z tuleją. Panewki, wszystko nowe, może pier-, chyba że się, nie wiem, pierścienie przegrzały uszczelki, bo jak, jak ta chłodnica się walnęła, to, to no, też nie zagotował się ten samochód, był, pracował na wysokiej temperaturze, ale to wszystko było w normie, więc nie wiem, naprawdę nie wiem, co się stało. No. W każdym razie no nie ma teraz ani kasy, ani czasu, ani nie wiem, serca po prostu, żeby znowu ten samochód rozbierać, znowu na niego tracić e, nie tylko środki, ale też po prostu e, czas. Dlatego no, myślę, że po prostu trzeba go odstawić, może na jakiś, tylko żeby jakieś takie krótkie trasy lokalne robił, albo po prostu wyrejestrować go i, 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 i za jakiś czas odbudować, od, naprawdę zrobić taki mega radykalny pop, e, remont. Nie wiem, sam nie wiem, co w tej sytuacji zrobić. Ale tak jak mówię, żeby jeszcze wrócić do tematu odcinka, czy części sponsorowanej, w takich przypadkach, kiedy już naprawdę nie wiadomo skąd brać, chociaż nie zawsze w takich przypadkach, ale również w takich przypadkach, kiedy nie wiadomo skąd wziąć, taki faktoring się bardzo przydaje, no i to jest na pewno mniej, na pewno to jest mniej takie ingerujące niż kredyt, nie? I o wiele łatwiej dostać i nie ma też wpływu na zdolność kredytową, no bo taki faktoring to jest po prostu odbieranie szybciej swoich pieniędzy. Też nie, nie, nie do końca się zgadzam z tym, bo jest wielu przeciwników faktoringu i, i, i ludzi, którzy uważają, że no jeżeli nie masz kasy, to nie możesz działać. No to, to oczywiste, tylko że różne są etapy działalności i nie zawsze, nie zawsze można pewne rzeczy przewidzieć. No. Więc dobrze, że takie rozwiązanie jest. I też o czym warto wspomnieć to, że firma, która płaci, yy, która zgadza się, w sensie twój klient, który zgadza się na faktoring, jeszcze raz, twój klient musi zgodzić się na faktoring, o, w ten sposób. Czyli w pewnym sensie to jest taka weryfikacja też klienta, że jeżeli ty zgłaszasz się do firmy i mówisz, e, słuchajcie, godzę się na termin sześćdziesiąt dni, nie ma problemu, ale pozwólcie, że skorzystam z faktoringu, bo potrzebuję kasy szybciej. I jeżeli ta firma, e, dla niej nie ma problemu zapłacić po sześćdziesięciu dniach, no to dla niej też nie będzie powinno być problemem skorzystanie z faktoringu, czy po prostu zapłacenie firmie faktoringowej. A jeżeli coś chce ukryć albo kombinować, no to będzie to problem i będzie też to dla ciebie sygnał. Bo też nie oszukujmy się po raz kolejny, w dzisiejszych czasach, gdzie, że naprawdę jest trudno, e, nad każdą branżą praktycznie e, jest widmo kryzysu, no to taka firma najpierw zapłaci e, urzędom, potem zapłaci swoim pracownikom, a na końcu zapłaci podwykonawcom i, i, i firmom, trans-, przede wszystkim firmom transportowym, których jest bardzo wiele na rynku jeszcze i tak naprawdę nikt im nic nie może zrobić. Także ten faktoring naprawdę nie jest głupim, e, głupim rozwiązaniem, zwłaszcza w tych trudnych czasach na, i, i, i może pomóc niejednokrotnie. Także tak, dobra, e, do następnego postaram się, żeby kolejny odcinek, chociaż taki aktualizacyjny, parę słów, żeby się w miarę szybko ukazał.